Moi drodzy, właśnie dzisiaj zdałem prawo jazdy, także jestem mega zadowolony i oczywiście zapraszam was na dzisiejszy odcinek. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Max's Farm i witam was na tym kanale. Tak jak mówię, dzisiaj zdałem prawo jazdy, e, egzamin, praktykę, czekamy teraz i będziemy jeździć, moi drodzy. Także wyszło, e, no i co, moi drodzy, dzisiaj zabieramy się za... właśnie za co? Za grzędy. Dzisiaj byłem umówiony z dziadkiem, ale miał tam małą awarię w mieszkaniu, także zabieramy się dzisiaj za grzędy trochę samemu. E, mniej więcej już będziemy sobie przycinać, docinać i myśleć nad tym, jak to zrobić, moi drodzy. I co chciałem wam jeszcze powiedzieć, że zbiorniczek, zbiorniczek działa i chcę wam pokazać w ogóle, jak zrobiłem ten system pojenia, bo od tego czasu się nie widzieliśmy. Także moi drodzy, zapraszam was do oglądania i już wam tłumaczę pokrótce, jak to wyszło, jak zrobiłem ten cały system pojenia. Zacznijmy może od tej listwy. Jest tutaj jedna listwa, jak widzicie, na razie wody tu nie ma, bo jest y, zakręcone, ale moi drodzy, jest tu listwa na pięć stanowisk, tak to wygląda, widzicie, pięć stanowisk pięknie. Tutaj mamy takie złącze, przejściówkę na, już wam pokazuję, na takie coś, o, tutaj do, do węża może, a już jak mam to odkręcone, to wam odkręcę, ale generalnie to, o, takie coś tu jest, tutaj kupiłem takie coś, nie wiem jak to się wszystko fachowo nazywa, jakieś przejścióweczki, złączki, różne takie rzeczy do węży ogrodowych, wiadomo o co chodzi. Tutaj wpinane jest takim ładnym kliknięciem, jak w przypadku umycia tej całej tej, wystarczy, że wypinam to, bądź, bądź cokolwiek tutaj innego i moi drodzy, tak to linia wygląda. Wężyk jest pociągnięty tutaj, jakiś zapasik, on sobie tu luźno leży, nikomu nie przeszkadza. Tutaj jest trójnik i moi drodzy, tutaj sobie zdecyduję, czy otwarte jest, teraz poleciało, czy zamknięte i moi drodzy, tak to wygląda, patrzcie. O, tu też wypinam, w razie potrzeby wpinam. Tu jest akurat odkręcone, bo ta linia prowadzi gdzie indziej. Tu mamy otwarte, tak to się wszystko prezentuje. Ta, moi drodzy, linia prowadzi z kolei tutaj pod mauser ją dałem. Już wam tłumaczę, gdzie ona tutaj idzie. Tutaj jest też zapas węża, bo po co go ucinać, jak nikomu on nie przeszkadza. Tu wbija się w ścianę. No i właśnie, i gdzie on dalej idzie? I moi drodzy, już wam tłumaczę, ale piękne słoneczko wyszło, w ogóle wow. Już wam tłumaczę, idziemy tutaj do niosek. I moi drodzy, ee, wchodzimy, wchodzimy. Ogólnie bardzo fajną nieśność ostatnio kurki mi prezentują. Tylko właśnie, czasami lubią znosić gdzie indziej, gdzie te miejsca nie są do tego przeznaczone. Ale moi drodzy, wracając. Tutaj wychodzi ta linia, tu na razie nie patrzcie, bo jest bardzo brzydko wykończone. Bo nie jest w sumie wykończone. Tu wychodzi ta linia, akurat nad drzwiami, nikomu nie przeszkadza. Tu jeszcze muszę uciąć te tytki, przymocowany wąż. I moi drodzy, ta linia idzie tutaj i tutaj jest pod tym. Trochę wchodzi pod gniazda, ale o to się nie przejmuję. No i moi drodzy, tak to wygląda, widzicie.
Działać działa, napełnia się, kurki mogą ładnie z tego pić. Tutaj nie otwieram, bo będzie lecieć. No i tutaj ładnie sobie leci. Ogólnie szczelne jest wszystko, tak trochę nie za bardzo, nie w stu procentach, w dziewięćdziesięciu ośmiu bym powiedział, bo trochę coś tu gdzieś lubi kapnąć, ale moi drodzy, muszę do, mocniej to dokręcić na koniec wszystko i nie jest najgorzej. Tu trochę jest mokro od ewentualnie picia, ale wiadomo jak to wygląda. Kurki ładnie niosą, moi drodzy, jak widzicie po dwie w gniazdach nawet, dwie, dwie, ojeju, tu trzy nawet. Także moi drodzy, gniazda na pewno nowe się przydadzą, żeby je dać więcej, przede wszystkim więcej kur, to jeszcze więcej gniazd. Także z tym sobie poradzimy. No i moi drodzy, tak to wygląda. Także linia pojenia stworzona bardzo fajnie. Jeszcze będę chciał, wiecie co będę jeszcze chciał? Tutaj idzie e, wąż i będę chciał tak zrobić, że wodę napełnia, wpinając wąż tutaj. Nie, nie, że gdzieś tam, wiecie, do mauzera, do góry, tam będzie wąż szedł i będę sobie go tak dopełniał. Ogólnie wczoraj było dotąd wody, o, do tej, do tej etykietki dokładnie, dzisiaj jest tyle. Także wiecie, no tak pobór, tak jak liczyłem mniej więcej ile kury zużywają, to, yy, to tak jak wam mówiłem już chyba, że ten pobór tej wody będzie wynosił mi jakoś, że cały mauser starczy mi na jakoś no tam jedenaście dwanaście dni na dwieście ponad niosek, grubo dwieście ponad niosek, bo tam dwieście czterdzieści coś takiego, bo tyle tak mniej więcej tu mi się zmieści, ja jeszcze muszę to obliczyć, wiem, że tyle to spokojnie. Także moi drodzy, tak to wygląda. No i co, cieszę się dzisiaj bardzo, bo zdałem te prawo jazdy, a to jest jednak dla mnie no taki bardzo ważna rzecz. Także dziękuję od razu za e, słowa, słowa wsparcia w komentarzach, które na pewno będą, gratulacje, dziękuję wam serdecznie z góry już. E, na pewno odpowiadać też będę, ale dziękuję wam. Ale moi drodzy, jeszcze przejdźmy do samego światła, bo o tym też warto opowiedzieć. Jeżeli, moi drodzy, chodzi o światło, to trochę na razie taka prowizorka, jak widzicie, bo jeszcze tych kabli nie pochowałem, ale wszystko będę robił wraz z wykończaniem kurnika. Ale moi drodzy, co? Urządzenie drzwi automatyczne odpiąłem, tam widzicie, tam y, jest kabel, ale go totalnie odpiąłem od systemu, także drzwi nie mają nic wspólnego teraz z oświetleniem. Oświetlenie działa samo, samo grajką jest. I moi drodzy, dlaczego? Dlatego, że jakiś problem tam jest. Nie wiem doko- dokładnie, czy to jest problem drzwi, czy mój w ustawieniu. Na, na pe- zapewne to drugie, moi drodzy. Ale jest jakiś problem i jakby nie, nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić, bo nie wiem, muszę się wczytać w instrukcję jeszcze tych drzwi, ustawiania tego całego światła, ale moi drodzy, no mimo wszystko polecam serdecznie drzwi. Jeżeli chcecie takie zakupić, to link w opisie macie. Ale moi drodzy, do czego zmierzam? Odłączyłem to, jest podłączony po prostu prąd. Prąd idzie tam, Właśnie z tego białego tutaj idzie tam, tamta żarówka świeci, ta świeci, stąd prąd idzie tutaj, tu jest do żarówki podłączone, a żarówka nie świeci, a prąd jest, moi drodzy. Prąd normalnie tutaj dociera. No powiem wam, że tu mierzyłem prąd, tu mierzyłem prąd, tu wszędzie prąd jest. Tutaj na razie nie patrzcie, bo to wszystko też tak na goło jest zrobione, bo po prostu w tym grzebie, bo nie mogę sobie z tym poradzić. Wszystko będzie oczywiście wykończone ładnie, fajnie i, yy, i ładnie przed tymi wszystkimi warunkami. Ale moi drodzy, no nie wiem, jak ktoś wie może dlaczego e, prąd jest, a żarówka mi nie świeci, to dajcie znać e, w komentarzu, bo na pewno będę je czytał. No nie wiem, nie wiem, no ale dobra. Także moi drodzy, tak to wygląda. A dzisiaj, tak jak mówię, gniazda i trochę już przymiarki, jakieś docinki. Ładnie tutaj mamy umyte wszystko, co z owczarni. E, no i tak to wygląda, tu wielka płyta. Fajnie, lecimy, działamy i lecimy do przodu. Moi drodzy, ja nie jestem pewien, czy ja wam pokazywałem tutaj w owczarni, jak to wygląda. No, nie jestem pewien, czy to nagrywałem wszystko i tak dalej, ale wygląda to w taki sposób, że owczarnia jest praktycznie już pusta, tylko jeszcze gniazdo zostało, ono muszą iść do y, czyszczenia kompletnego. Później tu wjedziemy jakiegoś ładnego dnia z kerszerem, wymyjemy i też wiadomo, wyczyści się ładnie tą owczarnię. Tutaj wygląda, moi drodzy, to tak, te, to jeszcze zostało, muszę to wykręcić, tylko tam jest problem lekki, ale spokojnie damy radę. Dzisiaj przyjdę to też wykręcić, moi drodzy, żeby to już było koniec. A właśnie, zastanawiacie się pewnie, gdzie śpi teraz kogut z kurą. Kogut z kurą śpią tutaj, to jest ich grzęda teraz. Ale muszę im zrobić to jakąś zbić lekko, ale nie, albo nie wiem, tu w sumie fajnie by było, jakby spały też osobno by były. No nie wiem, one sobie znajdą raz, chyba tam nawet spały u góry, także z tym co sobie poradzą. Ale moi drodzy, chciałem wam też powiedzieć o korytkach.
Fajnie się też spisują, tylko też na umycie by trzeba było je jakoś, wiecie, też wymontować, ale nie wiem. Najlepiej to w ogóle na haczyki je jakoś wykombinować. Tu patrzcie, jak kostkę solną ładnie se liżą. Ta jakoś im nie smakuje, ta widać, że ładnie. Wody, wiadomo, i gniazda też niedługo zostaną usunięte. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Sami widzicie. Pięknie. Owczarnia się zrobiła duża. Nie wiem, jak to ująć nawet. O, także wygląda to naprawdę ładnie. Moi drodzy, w ogóle też chciałem powiedzieć wam o tym samym słoneczniku. Słonecznik okazało się, że jednak kury jedzą i w całości, także nie muszę nic z nim robić. Daję im, mieszam, w jakich ilościach, no tak na oko, wiecie, żeby trochę dać, trochę pomieszać. Tak, kowcia, wiem, ty jesteś naprawdę ładna, ale nie przeszkadzaj. Ehm, I ciekawe też, że mam tutaj różne słoneczniki, patrzcie, taki jakiś, mamy też, nie wiem, taki, różne słoneczniki, po prostu przecinam, daję tam też warstwy jakieś, wiecie, pszenica, słonecznik, pasza, e, pszenica, słonecznik, pszenica, słonecznik, wiecie o co chodzi, pasza, e, różnie to kombinuję, także tak to właśnie robię i no, teraz muszę akurat przygotować.
Funhouse active, king of the palace, rubber like Malcolm, balled up fist in the air with a flashlight. Yeah, hands up, hands up in the air, they gun me down. I keep it a hundred, they crunching the numbers, I'm getting out. Young nigga got a fetish for success. If I ain't next, then I just leave impression. Next to rain on the window pane, puffin' plain Jane. Let them second guess me, wanna cop the Porsche with the porcelain skin. Grip the wheels at the horse and just why they trash, another chore on my list. Out of this order, pen. I'm eating good, Miss Caloric as shit. I sipped the potion and poured it in. I on the tightrope, she poured it. Opportunity knock at the door, then I grin. They rush for the doors, then they open like bliss.
No dobrze, moi drodzy, także działam tutaj cały czas i wygląda to w ten sposób. Tu już pierwsza O S B jest, moi drodzy, się trzyma. Tutaj takie coś pięknie zrobione. No dobrze, moi drodzy, także jesteśmy przy akwarium. Jeszcze chcę wam parę słów powiedzieć. Jeżeli chodzi o roślinki, to niektóre ładnie sobie żyją, tak jak na przykład ta, bądź tamta, ale niektóre właśnie wypłynęły, bo tak jak zresztą pisaliście, te roślinki nie nadają się do sadzenia, tylko i wyłącznie na górę. Dlatego, ale moi drodzy, spokojnie, jestem początkujący, nie wszystko wiem i jakby nic się też nie stało. E, są roślinki, które ładnie sobie żyją, ładnie się chyba przyjęły, rosną, na przykład tutaj. Są roślinki też na tafli wody, ale zwróćcie uwagę, że trochę muszę tutaj e, sitkiem porobić, bo widzicie, jeszcze filtr nawet wyczyścić tam lekko, bo jest taki syf, chociaż też może to rybki zjedzą. Także tak tylko trochę wam streściłem, filtr cały czas chodzi, jak to wygląda przed wpuszczeniem rybek jeszcze. Taki ostatni raczej pogląd, bo już następny odcinek albo następne ujęcie akwarium to będą już na pewno rybki. Także moi drodzy, tak to wygląda, a my lecimy dalej i przenosimy się na farmę. Także moi drodzy, tak to właśnie się prezentuje. Tutaj widzicie, zostawiłem miejsce na drugą kantóweczkę, która pójdzie tam do ściany, tam również w poprzek, tak jak to poszła tam pod spodem. I moi drodzy, jedna, druga płyta O S B jest, trzecia zaraz dochodzi, tylko to dotnę tu do końca. Tam jeszcze i moi drodzy, tak to właśnie pięknie wygląda. Tak jak wam mówiłem, daję tutaj wapno pod to, żeby wiecie, tu już było za... zakonserwowane przed, przed wiecie, przed tymi bakteriami, tymi choróbskami i tak dalej, zdezynfekowane. Także moi drodzy, tak to wygląda. Trochę grzęd mamy, jestem ciekawy właśnie jak to wyjdzie, czy wystarczy w ogóle. Eee, a jak co, to się dokupi, ale wiadomo, najlepiej wykorzystać to, co jest. Także moi drodzy, ja działam dalej, wy oczywiście to widzicie. No i co? Tutaj kończymy tą grzędę, tutaj też będzie lekka mała, nie jakaś taka duża, ale będzie. No i tak to właśnie wygląda. Działamy. Dobra moi drodzy, także już dużo roboty zrobione, sami zobaczcie. Jest jedna płyta, druga ta tu jest po-, podparta, bo trochę jest wykrzywiona. Także trochę daję w tą stronę, żeby było na równo. Ta jest płyta i ta, i moi drodzy, prezentuje to się właśnie w taki piękny sposób. Także wygląda to naprawdę ładnie. Tu dwa gniazda wchodzą, tu jedno wi-, wiadomo, bez najmniejszego problemu wchodzi. Także moi drodzy, trzy gniazda tutaj. Można pomyśleć jeszcze tam, wiadomo, jest miejsce. Także moi drodzy, tak to wygląda. Tu będzie kolejne i oczywiście tam muszę dorobić, jeszcze wzmocnić i będzie pięknie. Oczywiście wszystko, tak jak mówiłem wam, wapnem posypałem. Myślę, że to dobra decyzja ogólnie. Dajcie znać. No i tak to wygląda teraz, coraz bliżej celu. Pięknie. Także moi drodzy, końcowo właśnie tak to wyszło. No ja jestem zadowolony bardzo, bo Tu się udało zrobić wszystko. E, wiadomo, folii jeszcze nie ma. Tutaj się udało zrobić. I pokażę wam też fajny sposób na taki, no mój pomysł, ale no wiadomo, że to jest nic, nic, żadna nowość, ale może jak ktoś, ktoś nie wie, ktoś by chciał tak yy, zobaczyć, to, to oczywiście pokazuję. Tutaj jest przymocowane do tego, trzyma się bardzo ładnie i moi drodzy, przez to tu nie ma słupka. Tam jest słupek, wiadomo, na końcu. E, to jest wszystko jedność. Tutaj, moi drodzy, wychodzi to. Jest przymocowane tutaj. Tu jest, wiadomo, pod tym taka, no wiadomo, i do tego jest przykręcone. Także tu siedzi ładnie. A tutaj, moi drodzy, bez słupka. No właśnie, jak to lewituje? A właśnie w taki sposób, taka, nie wiem jak to nazwać, dźwignia taka, że tu się opiera, przez to tu idzie nacisk i wszystko, no nie ma tu prawa nic się zadziać. Także tak to wygląda. Taki patent, wiecie, bezsłupkowy, żeby fajnie też miejsce zaoszczędzić. No i tak to, moi drodzy, wyszło. Wyszło całkiem fajnie. Teraz pytanie, jak te grzędy rozdysponuję, ile tych grzęd tu wyjdzie i jak to będzie, moi drodzy. To prawie tyle, co tutaj, jeżeli chodzi o grzędy. Jeszcze, moi drodzy, dojdzie tutaj, wiadomo, to co było, ale trochę, trochę krótsze. Bo było, nie wiem, dziewięćdziesiątka chyba, a przyjdzie, moi drodzy, sześćdziesiątka dwójka. Ta, ta tutaj decha przyjdzie, O S B znaczy, i przyjdzie i to tak właśnie będzie się kończyć razem z tą ścianą, bo tutaj, żeby też komfortowe przejście było, także tak to właśnie wygląda. A ja was, moi drodzy, może zabiorę na zbieranie jajek, bo e, w sumie dawno nie było, a może jesteście ciekawi, jak tam u mnie z nieśnością i jak to w sumie wygląda. Jak się zbiera z tych gniazd automatycznych i jak to w sumie wygląda. Dobra, moi drodzy, tak to wyszło. No fajnie wyszło, fajnie, bardzo mi się podoba, lubię, lubię w ogóle tą pracę, e, te, te roboty takie grzędowe, bo to szybko idzie e, i fajnie, i przyjemnie, i widać fajne efekty. Także jak widzicie, no gniazda będą tu, tu oraz tu. Tak to wyszło. Zobaczymy i lecimy dalej na zbieranie jajeczek. Mam już tutaj trzy jajeczka od owiec, tam właśnie wiecie, od tej kurki, co tam z dziubdziusiem chodzi. E, no i moi drodzy, mamy tutaj co? Trzy jajeczka i liczymy. O, właśnie zniosła jedno, patrzcie. Wyciągamy. O, proszę. I jest jajeczko. Dobra, zobaczymy, ile tutaj tych jajek będzie. Jeszcze oczywiście niosą się, także yy, koniec nie jest, ale moi drodzy, patrzcie, no czasami zdarzają się takie brudne jajka, ale wiadomo, no to przetrzemy tak tu ładnie i nie ma tragedii, nie? Się przetrze jeszcze raz. Dobra, także czekajcie. Dwa, cztery, moi drodzy. Tutaj będzie do siedmiu, do dziesięciu. Okej, lecimy dalej. trzynaście. No musiał w ogóle umyć ładnie te też gniazda jakoś niedługo. siedemnaście, moi drodzy.
dwadzieścia, bo wiecie, czasami... O ja, te jajeczko też widzicie, takie małe i z dziurką. dwadzieścia chyba było, z tego co pamiętam, dwadzieścia dwa, bo czasami potrafi, wiecie, się zabrudzić. dwadzieścia dwa, dobrze. Lecimy dalej. dwadzieścia dwa, tutaj, moi drodzy, działamy. Jeszcze oczywiście, tak jak mówię, niosą. O, też nowe jajeczko dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. No zobaczymy, ile będzie ich. trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem. O, jajeczko wpadło, nie? trzydzieści osiem, cz-, czekajcie, było czterdzieści jeden? czterdzieści cztery chyba. Jeju, ja zawsze się gubię, moi drodzy. czterdzieści siedem, ale moi drodzy, to nie dlatego, że liczyć nie umiem. czterdzieści siedem, czterdzieści... Ajajaj, no i patrzcie, co się stało. Aj. I trzeba, widzicie, umyć. No niestety takie przypadki też się zdarzają, widzicie właśnie. Szczególnie przy nagrywaniu, jak jedną ręką to robię. I wiecie, jeszcze te liczenie i w ogóle gubię się przez to, bo coś do was mówię, ale dobra. pięćdziesiąt jajeczek jest, jeszcze niosą, także zobaczymy, tylko czekajcie. Trzeba otworzyć tutaj ładniej. O, jeszcze, o, i dobra. I widzimy się, moi drodzy, później. Także, moi drodzy, ja chciałbym się tutaj z wami... Tylko broję dzisiaj. Eee, z wami tutaj w tym miejscu pożegnać, ale jeszcze sprawdziłem sobie jajeczka. Tutaj mamy cztery, ale tutaj patrzcie, się nauczyły skubane, trzeba je przestawiać. Cztery i tutaj mamy do siedmiu. Także moi drodzy, z tego miejsca się z wami żegnam. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że oczywiście taki odcinek się wam podobał. A my widzimy się już jutro, dziewiąta piętnaście i ja się dzisiaj mega cieszę, bo zdałem te prawko i dziękuję, dziękuję, dziękuję wam, że jesteście. Do następnego, siemaneczko. Cześć wam, łapa w górę, pamiętajcie i subik na kanale. Elo!
Reported it. I on the title she poured it. Opportunity knock at the door, then I grant. They rush for the doors and they open.